Cześć w kolejnym odcinku. Dzisiaj bardzo krótki odcinek o oponach. Co to znaczy odcinek o oponach? Postanowiłem to nagrać, ponieważ uważam, że jest to informacja dosyć przydatna, jeśli chodzi o użytkowanie naszych pięknych samochodzików na co dzień i od święta, wszystko jedno. Utarło się, że w zimą jeździmy na oponach zimowych. Specjalna mieszanka, specjalne bieżniki, grubość tego bieżnika. Struktura pracy tej opony polega na tym, że ona ma specjalne właściwości wgryzające się w lód, a śnieg i tam coś tam jeszcze i tak dalej. Opony letnie, opony o troszkę innej strukturze wewnętrznej, innej mieszance, innej gęstości, grubości bieżnika, kształtu bieżnika, opony turbinowe, opony płaskie, opony jakieś tam jeszcze i tak dalej. Co zrobiłem? Kupiłem opony wielosezonowe. Na początku mówię, no kurczę, przecież tej zimy było w tym roku trzy tygodnie. No faktycznie temperatury wahały się na poziomie minus pięć, plus dziesięć. To taka temperatura w sam raz do pracy opony zimowej. Natomiast mnóstwo ludzi tego nie zrobiło w oczekiwaniu na pierwszy śnieg. Jak popatrzymy na wszelkiego rodzaju, powiedzmy, statystyki zakładów wulkanizacyjnych, to dojdziemy do wniosku, że wszyscy rzucają się hura na wymianę opon zaraz po pierwszych opadach lub pierwszych takich temperaturach powyżej dziesięciu do piętnastu stopni, no to wtedy zatrzęsienie u kapciarzy, kolejki, dzwonienia telefonu i tak dalej, i tak dalej. Pojawiły się, kupiłem. Jestem bardzo zadowolony. Kupiłem to do mojej drugiej cywilnej osobówki. Pierwszym jeździ moja żona już ponad rok czasu i bardzo dobrze się sprawują. Nie słychać opony, bo wszyscy powiedzieli, że bieżnik jest troszeczkę grubszy, troszeczkę głębszy, może być słychać taką oponę. Ona pracuje bardzo fajnie. W deszczu odprowadza bardzo fajnie woda. Trzyma się tak jak opona zimowa na śniegu, na lodzie i, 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 i po prostu jest w pełni skuteczną oponą. Zima, ta sama sytuacja, lamele są na tyle grube, że pozwalają na bezpieczną jazdę po takich drogach, które tego wymagają. Kupiłem i jeżdżę już ponad sześć miesięcy. Jestem bardzo zadowolony. Gdzie jest plus? Plus polega na tym, że za komplet opon wielosezonowych do mojego auta zapłaciłem czterysta złotych. Dokładnie tyle, co za opisywane czy omawiane przeze mnie wcześniej sprzęgło. sto złotych za sztukę. Ktoś powie znowu, że dziadujesz. Nie stać cię na opony. Stać mnie na opony. Testuję sobie oponę wielosezonową. Gdzie są plusy? Plus jest taki, zamiast zapłacić czterysta złotych za yy, Nie wiem, źle powiedziałem, przepraszam. Zamiast zapłacić dwieście pięćdziesiąt czy nawet dwieście złotych za jedną sztukę razy cztery, to jest osiemset, tysiąc złotych, czy nawet tysiąc dwieście, czy tysiąc pięćset za komplet opon letnich. Zapłaciłem za opony zarówno letnie, jak i zimowe jeden raz. Zapłaciłem czterysta złotych. Dodatkowo nie będę stał w kolejkach w październiku czy w listopadzie i nie będę stał w kolejkach w lutym czy w marcu. Wymiana dzisiaj kompletu opon na moim terenie kosztuje od powiedzmy osiemdziesięciu do stu złotych. Dwa razy w roku jest to sto dwadzieścia złotych razy dwa, czyli powiedzmy dwieście czterdzieści w jedną, drugą stronę, no to to jest powiedzmy już jeden na jedną oś. Same plusy. Przynajmniej ja tak to odebrałem. Yy, zastrzegam sobie informację, że przekazuję to wszystko na podstawie własnych yy, doświadczeń. Znowu taniej, dobrze się jeździ, fajnie wygląda, jest sprawne, sprawuje się przy zarówno małych i większych prędkościach. Yy, minusy? Nie wiem. Trudno powiedzieć. Nie zauważyłem jeszcze. Może zauważę za chwilę, jak zaczną się zużywać. No, no zobaczymy. Nie, nie wiem, nie mam pojęcia. Może być za głośno, nie wiem. Jeżdżę z uchylonym oknem, gra mi radio, wchodzi klimatyzacja, nie wiem, coś tam jeszcze, ktoś marudzi z tyłu, siedzi. Nie wiem, nie mam pojęcia. Jakie są opinie, trudno powiedzieć. Wszyscy gdzieś tam piszą same tam superlatywy, niektórzy są źle nastawieni do takich rozwiązań. Ja to testuję na drugim samochodzie, jest w porządku. Czy polecam? Nie wiem, każdy niech sobie podejmie decyzję na własną rękę, na podstawie własnych doświadczeń. Mnie to się sprawdza. Jest taniej, jeżdżę dużo, nie zużywają się praktycznie w takim stopniu, żeby można było stwierdzić, że po, pół, po połowie sezonu, czy tam po połowie roku już są gdzieś tam poddarte, zjedzone, czy tam. Czy nic z nimi się nie stało? Jeżdżę sobie, jest git. Wszystkiego dobrego, standardowo, miłych wyjazdów weekendowych. Życzę, pamiętajcie, pamiętaj, jeździmy samochodami bezpiecznymi, sprawnymi technicznie. Wszystkiego dobrego, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka o niczym tak naprawdę. Miłego dnia!